Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami w drugim odcinku z serii Perełki z aukcji. Jest to seria, w której oceniamy najciekawsze, najrzadsze, najbardziej wieśniackie samochody dostępne na portalach aukcyjnych polskich i nie tylko. Dzisiaj odcinek ze mną będzie współprowadził Mateusz, nasz operator, oraz nasz ziomek Łukasz.
Siema.
Siema.
Jak wiecie, tą serię współprowadzicie razem z nami na naszej grupie Garaż Wheel with It i tym razem zasypaliście nas naprawdę mocno komentarzami. Padło ich dokładnie 232, w każdym propozycja jakiegoś samochodu, który mamy ocenić, dlatego też jako, że ich jest aż tyle, mamy tutaj kolegę Łukasza do pomocy, a więc myślę, że bez zbędnego przedłużania po prostu lecimy. Dobra, także mamy sam początek listy komentarzy. Pierwszy samochód, który zobaczymy, to Seat Ibiza. <clears throat> Niemieckie blachy, czyli znowu samochód importowany.
Angry Eyes.
O, no, faktycznie tak to się nazywa, te brewki tak zwane. Z przodu, kurde, taki pług, można powiedzieć, do zamiatania śniegu. Środek niezmodyfikowany, zniszczone tutaj przełączniki od świateł, LPG.
No, gazik nawet.
No i droga w sumie.
Kurde, bez tragedii, w sensie nie jest jakoś turbo zwieśniaczony, jest...
W połowie jest zwieśniaczony.
Prawie seria.
Paweł Walczak podesłał nam screeny, ponieważ aukcja nie jest już dostępna. Wow!
No proszę.
A to mi zajeżdża samochodem z jakichś szybkich i wściekłych już. Primera doinwestowany na 10 tysięcy euro, a kupujesz za 8,5. Pa, jaka okazja. I co? Jeszcze jest wlot na masce rodem z Subaru albo z Need for Speed Underground dla dwójki. Kolejna propozycja Lotus Super 7 replika, czyli pierwowzór Caterhama.
Mi się podoba.
Fajny.
To przednie nadkole jest przerąbane.
Trochę jak moje brwi w sumie.
Bentley Continental GT z 2004 roku za 100 koła.
Kameleon trochę.
Ładna satyna.
No taka satynka bardziej, taka matowa folia. Nie jestem przekonany, czy taki kolor w sumie pasuje do Bentleya.
Koła nie pasują.
Mi się w ogóle nie podobają te Bentleye
No.
Coś nie leży w tym aucie.
stare.
Ja lubię te Bentleye, ładne są, chociaż w środku wygląda jak Phaeton.
No, dokładnie.
Nie, ale 110 koła za Bentleya, nieduża kwota, ale przypuszczam, że koszta utrzymania 16-letniego W12 to...
I
Nie przeglądałem komentarzy, ale to auto widziałem, że się przewinęło w bardzo wielu. Citroën Xsara Picasso, Pan Jerzyk.
ja dostałem, było to w relacji Gai Kuroń i wysłałem mi na to multiple, co pokazywałem wam chłopaki ostatnio. Tą stuningowaną.
Mhm.
Pozdrawiamy.
Był w jakimś samochodzie, znaczy ten, w jakimś filmie, w jakiejś komedii był samochód, jakiś taki van, no,
Głupi i głupszy.
No, z pieska.
który wygląda jak piesek, nie?
Piesek, tylko to jest jeż i ma coś z przodu. Pokaż to, co to jest.
To jest nos albo narząd rozrodczy.
Albo, nie wiem.
Myślę, że to jest wlot powietrza do silnika po prostu taki.
Albo wydech, bo jeździ tyłem na przykład.
A,
W sumie ciekawe, jak to jest rozwiązane chłodzenie, jak wszystko jest zasłonięte dywanem.
to jest wlot powietrza.
Przynajmniej nie wejdziesz do auta w ogóle, bo masz kolce.
No, przynajmniej nikt ci nie podejdzie i nie porysuje, bo nie sięgnie przez te patyki wszystkie.
To różowe to wystaje...
To jest
Języczek.
O Boże!
język.
To jest dalej tak samo grube, jak widziałem to pierwszy raz, albo nawet grubiej.
A patrz, nawet są rzęski nad lampami.
Ja pierdzielę.
Bardzo ładny.
Nice hairy Citroensa.
Bardzo ładny. To jest naprawdę ten bardzo fajny przykład samochodu. To nie jest wieś tuning, to jest naprawdę...
Ja bym musiał się skupić na opisie. O.
Auto ma oryginalne przebranie pana Jeża.
No.
Świetnie nadaje się jako reklama. Wszelkie informacje udzielę w wiadomościach priv.
Proszę o poważne propozycje.
Co można?
Nie jesteś zainteresowany, nie pisz, nie dzwoń, nie komentuj.
Ja teraz proszę o wasze poważne propozycje. Co można reklamować panem Jerzykiem?
Ja myślę, że jeże.
A ja mięsnego jeża z ukrytej prawdy. Mięsny jeż, mięsny jeż, czego zjesz, czego zjesz.
Dobra, lecimy dalej. Widzę, że tutaj dużo jakichś JDM-ów poleciało. Toyota Chaser, Skyline. Zobaczmy sobie Skyline'a. 650 koni plus.
O, ten tak.
Chyba lepiej bez oklejenia, co?
Stanowczo. No.
Ale ma fajny ma body.
Ceramika nałożona. Karbonowy taki ma odcień.
Jeździłbym bardzo, żeby nie...
Ja jeździłbym 30 kilo temu.
No, nie, mógłbyś nie wejść w kubełek.
No, też tak sądzę.
Ale to może być motywacja.
W Evo na rajdzie się zmieściłem w sumie.
A był XXL?
Nie, kolega mi pomógł. <laughs>
Patrzcie, co mamy na OLX-ie. Forda Model T.
O, grubo.
Ale cena!
Auto, które zmotoryzowało Amerykę.
Pierwszy masowo produkowany samochód. Przebieg 10 km. Mało nastukał przez 103 lata. <laughs>
Może silnik od malucha.
Do kościoła tylko i z powrotem.
A kościół był domem.
No chyba tak. Auto pastora, nie? Proszę dzwonić po 10 rano, nie wcześniej.
Pozdrawiam.
Melanżowicz jakiś, bo nie wstaje.
Pozdrawiam, Andrzej.
Co to jest?
Jakiś gruby projekcik Volkswagena Polo. 26 900.
Mój kolega ma takiego Corrado, dokładnie taki sam, tylko fioletowy. Jeszcze raz. Nie, dokładnie taki sam, tylko fioletowy.
Dokładnie taki sam, tylko to nie jest Polo, tylko Corrado i nie jest czerwony, tylko fioletowy.
Pozdrawiam Mateusza.
Dzięki.
Silnik G40.
Nie wiem, mnie na przykład nie cieszą takie w ogóle wynalazki odnośnie jest Polo 1.3 i nie wiem, Gwint i rura i nie wiem, kolor ładny, custom, klatka, gwint, no.
Szkoda, że nie ma podanej mocy, bo mi by się to auto bardziej podobało, jakby nie było tak porobione, tylko wyglądałoby jak taki syf paździerz stojący pod blokiem, a miałoby porobione silniki na przykład 300 koni.
Trochę tak.
I to by było spoko, ale to tak...
No tak jakbyś z parówki robił danie obiadowe, nie?
Ja robię. Śliczna Toyota Celica z gazem tuning. Stan idealny, sprawdź.
O, sprawdź jak te oklejenie.
Przyciąga oko.
<laughs>
Płomienie czarne. Nie wiem, kto to robił, bo płomienie wcale nie są czarne, tak?
Są.
Nie są.
Jak zamkniesz oczy, to są.
Kurde.
Słabo.
Słabo.
Nie pozdrawiamy właściciela, ale może lepiej pozdrówmy, ma rękawice.
Ale małe, więc musi być mały.
O, Forda chcę, bo pick-upy, mam ostatnio fazę na pick-upy, może będzie grubo.
RX-7.
Ford F250.
O.
Wow!
No nieźle.
26 cali koła.
Niepowtarzalny wygląd tuning.
No jest grubo.
No, trzeba przyznać. O ja.
Czułem to.
Yeah.
Czułem to.
Volkswagen, dobra, wchodzimy na repliki. Repliki są ciekawym tematem. Super!
Yeah.
Co to się stanęło?
To jest tak jak ten, z Hammonda wszyscy cisną bekę w Top Gearze Grand Tourze, że lubi Porsche 911 i podstawiają Garbusa, no to tu jest Garbus Porsche 911.
Ja myślę, że można to przesłać panu Hammondowi. Będzie dwa w jednym.
No chyba wersja Turbo S, bo ten spoiler jak w oryginalnym 911 Turbo S.
Co to jest? Znowu pan Jerzyk.
Pozdrawiamy pana Jerzyka.
Ja tu widzę kolejną replikę, która powinna nie umknąć naszej uwadze. Toyota MR2, a na zdjęciach Ferrari.
Nie, to jakiś błąd się wdarł chyba.
No to jest Ferrari ewidentnie.
No, stanął.
Jaka fajna kierownica w tym Ferrari.
Customowa chyba.
No na bank.
A to jest z chipsów ten znaczek chyba tak, taki Tazos jakiś.
Wygląda, jakby to ktoś wydrukował i krzywo wyciął okrąg z papieru.
A, no.
O, to ma, tu masz tak, to jest taki mindfuck totalny na
Fajnie. O, widać, że z drona fotka zrobiona.
Super. 75 koła za Ferrari.
Który nie jest Ferrari.
Jak to? Przecież to jest Ferrari, nie widzisz?
Halo? Ja w sprawie Ferrari.
A ja już jestem umówiony sobie.
Toyota? Nie no, Ferrari widzę przecież. Ja bym przyjechał dzisiaj, można? Pomorskie. Spokojnie, z Krakowa zajadę zaraz. 2 godzinki jestem. A Ferrari wrócę w godzinę.
O, nie.
O! Szybcy i wściekli Tokyo Drift.
Grubo. O nie.
Hulk.
Hulk. O, dzięki za fotkę auta.
Serio ktoś dodał?
Kierownica mi się strasznie nie podoba.
Ale jest też Hulk w środku.
Hulk ten, między siedzeniami.
Dzisiaj mijałem Hammera.
Takiego?
<laughs> Przy takiego nie minąłbym tak szybko.
No, przy dwa skrzydła.
A po Krakowie taki jeździ. To...
No tak.
Jeżdżą zwykle na matury się bierze, znaczy na te imprezy takie.
Na matury? Na studniówki chyba bardziej.
No właśnie, na
No.
Na maturę?
studniówki. <laughs> Ja po prostu chciałem zawsze pojechać na maturę, czymś takim.
Kurde. No to spoko, to załatwimy ci za rok, jak będziesz na maturze.
Ale ja już zdałem.
Co?
Dobra panowie, Smart Fortwo.
Bo mnie zastanawia, co jest z tyłu, bo nie widzę.
No właśnie na miniaturce to wygląda
Wow!
O!
Wiedziałem, że to będzie najlepsze.
wisienka na koniec, nie?
Trójkołowiec.
Kurde, ciekawe jak to jeździ.
Może silnik z Hayabusy.
Ty, ale to jest... Tam był łańcuch napędowy na to koło.
No mówię ci, że silnik jest z motoru pewnie, nie?
No bo pewnie jest ten, no dokładnie.
Kręci się pewnie do 15 tysięcy.
Ej, ale 1.3 200 koni, to jest chyba serio z Hayabusy.
Może silnik z Hayabusy. A? Trafiłem.
Podsumujmy sobie. Coś, co wywołało u was najwięcej emocji w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od Łukasza.
No stary dobry Jerzyk.
Jerzyk był dobry.
No i na koniec ten Smart Fortwo i czułem się zagrożony przy tym Fordzie F250 i czułem się tak niekomfortowo, mimo że projekt spoko, więc to moje trzech faworytów. Trzy faworytów.
Dzięki Łukasz, miałeś powiedzieć o jednym aucie. Fajnie, że powiedziałeś o trzech, a ty Mateusz? <laughs>
Nie no, jak dla mnie Smart wygrywa. To jest po prostu kosmos.
To jeszcze raz.
Nie, nie.
Nie, nie powtarzamy, Łukasz. A jeżeli chodzi o mnie, to mnie najbardziej zszokował Ford F250, którego dzisiaj zobaczyliśmy. To jest najgrubszy i naprawdę fajny projekt, jaki było nam dane zobaczyć. Jeżeli to może się poruszać po polskich drogach, to w ogóle kozak. I tym akcentem, moi drodzy, może zakończmy dzisiejszy odcinek. Ja Wam bardzo pięknie dziękuję za oglądanie. Wy chłopaki.
Dziękuję.
Ja bardzo serdecznie również dziękuję.
Super, pełna kulturka, uwielbiam pracować z takimi ludźmi. Kolejna część, kiedy oceniamy samochody perełki z aukcji, pojawi się za tydzień, a więc śledźcie na bieżąco, wpadnijcie też na naszą grupę Garaż Wheel with It na Facebooku, gdzie możecie podsyłać nam kolejne propozycje do kolejnych zestawień. A tymczasem trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia. Cześć!
Siemanko! Serio miałem powiedzieć o jednym?